Siema, cześć, cześć ludziska, z tej strony Rzesza. Sorry, że nagrywam tak, że tu jest ten telefon i tam jest dalej. Yy, prosta rzecz, yy, ludzie mnie pytają, jakim cudem, yy, Rzesza, yy, masz tutaj konto. Na streamach się mnie pytali oczywiście. Pytali się, Rzesza, jakim cudem masz tutaj konto swoje własne i ty nie masz PlayStation Plus, a grasz sobie w różne gry z PlayStation Plus. No to dzisiaj chciałem wam pokazać, jak to właśnie się robi, bo dużo osób mnie pytało. No to teraz tak, wchodzicie sobie w link na przykład, który jest tutaj na dole, który jest w opisie i kupujecie na przykład za cztery złote na trzy miesiące, tak? PlayStation Plus i dostajecie właśnie na przykład hasło i hasło i, no i login na jakieś konto. No i widzicie, ja tutaj mam Rzesza Rzesza, oczywiście sobie sam ustawiłem i macie Rzesza Rzeszowski. Jak widzicie, on ma PlayStation Plus. Ona ma PlayStation Plus i jest, on się jakoś, widzicie, nazywa T Duffer dziewięć dziewięć trzy E. No i dostajecie takie co miesiąc konto, widzicie, tu mam normalnie PlayStation Plus i ona kosztuje cztery złote. Jak tam zobaczycie sobie w link, macie cztery złote. No i teraz, jak normalnie weźmiecie, to nie można tego robić. Musicie sobie wejść w ustawienia, oczywiście tam wszystko zrobić. Tu macie zarządzanie kontami i musicie zrobić aktywuj jako podstawowe, widzicie? Ja tutaj mam już aktywowane i kiedy aktywow-, aktuję, a no, sorry, jeszcze raz. Jak to aktywujecie, jak to włączycie, no, jak to włączycie, to możecie bez problemu, nie musicie na tym koncie grać i na przykład kupujecie sobie na trzy miesiące taki, taki kod, dostajecie trzy konta i cały czas, cały czas możecie sobie tutaj, jak widzicie, mam przełącz użytkownika, tutaj mam swojego playa, no i możecie normalnie sobie grać wszystkie gierki. Zobaczcie, że jest odblokowane, tak, widzicie, tu też jest Overwatch, też jest odblokowany i mo-, mo-, możecie sobie grać, czyli macie trzy miesiące na przykład za cztery złote. No to to wszystko. Cześć i czołem, kluski z rosołem. Oczywiście nie zapomnijcie dać lajka, komentarza, czy wam się to przydało i czy chcecie w ogóle jeszcze coś z PlayStation, jakieś ciekawostki, czy coś, czy tu porobić, to jak co. I oczywiście możecie mnie zaprosić, Rzesza Young, więc cześć i czołem, kluski z rosołem, nara.